Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Kolejne 16 zadanie z matury podstawowej, z poziomu podstawowego z maja 2020 roku. No i mamy następujące zadanie, że punkt A równy 1 trzecia minus 1 należy do wykresu funkcji liniowej określonej wzorem f od x równa się 3x plus b i trzeba policzyć b. No zadanie bajka. Jeżeli wiemy złotą zasadę w każdej funkcji, że jak masz punkt, to go podstaw. W jaki sposób? Ano w taki, że przepiszę sobie ten wzór, tylko zamiast f od x to jest oczywiście można napisać inaczej y, to jest 3x plus b. I teraz ja mam punkt o współrzędnych 1 trzecia i minus 1. A to jest 1 trzecia oraz minus 1. Pierwsza współrzędna to jest współrzędna x-owa, czyli mogę spokojnie wstawić ją zamiast x. Natomiast druga współrzędna to jest współrzędna y-owa, czyli mogę ją spokojnie wstawić zamiast y, a resztę po prostu przepisać. Minus 1 przepiszemy, 3 razy 1 trzecia to jest 3 trzecie, czyli po prostu 1 plus b. Odejmiemy sobie tą jedynkę, przenosząc ją na drugą stronę, czyli będzie, że minus 2 równa się b i to kończy nasze zadanie. Proste, łatwe, przyjemne, przynajmniej ja tak uważam. I tyle. Zadanie 17 przed nami. Dzięki wielkie za uwagę i zapraszam, jak mówię, na następne 17 zadanie. Hej.